No dzień dobry, widzowie, ostatnio moja dziewczyna, czyli Shiianah, pokazała mi fajny tryb w Robloxie, w sensie ja jej pokazałem, bo mówię, o, dużo ludzi gra, a później ona mi pokazuje, mówię, wow, ale fajnie się w to gra i ja mówię, o kurde, niesamowite.
Hej!
Widzowie, ostatnio tutaj się giga wkręciłem na jej koncie, dlatego, widzowie, w dzisiejszym odcinku zaczynamy sobie nową serię z trybu, który jest, przysięgam z ręką na sercu, widzowie, lepszy od Pet Simulatora X i ja wam w dzisiejszym filmie to pokażę.
I się wciągnąłeś w to.
Na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie z dzwonkiem, napiszcie w komentarzu swój nick z Robloxa, jeśli chcecie wygrać 1000 bobuksów, to możecie je zgarnąć. Wystarczy właśnie nick, wystarczy sub, wystarczy like i możecie suba też dla baby zostawić, żeby było jej miło.
Tak, będzie mi miło.
Będzie miło.
To ty nadal nie masz nic tutaj, tak?
Dobra. Nic tu nie mam, ale ja powiem tak, od razu, widzowie, chcę zapowiedzieć, że jeśli pod tym odcinkiem będzie 5000 w górę albo 6, to kupujemy wszystkie Game Passy, które są dostępne w grze instant. Ja w tym momencie na przykład kupuję sobie 2x clicks, żeby dosyć szybko ten odcinek popłynął, żeby, wiecie, widzowie, można było tak smooth przejść i tak dalej. Dodatkowo dokupimy sobie pet sloty, dodatkowe dwa, bo wiem, że to się nam może przydać. No i widzowie, powiem wam tak, to naprawdę może być mega długa, mega fajna seria, ze względu na to, że ten tryb jest aktualizowany dosłownie co chwilę, nie?
Tak, on ma dużo aktualizacji. I dużo osób w niego gra.
On ma aktualizację. Tak, dużo osób gra, chyba 50 tysięcy w tym momencie. Przy okazji, widzowie, dodatkowo sytuacja wygląda... Dobra, kupujemy, let's go, wszystko kupujemy. Dodatkowo sytuacja wygląda tak, że aktualizacja wyszła teraz, świąteczna, widzowie, i my zaczynamy klikać. Słuchajcie, jak ludzie zaczynają... No w sumie po co ja mam klikać, jak może mi samo klikać? Jak ludzie zaczynają grać, to mają jeden klik, co nie? A my mamy już po 4, więc to jest, widzowie, już wyższa dominacja genetyczna.
Tak, tak. No. Już chcę kup od razu jajeczka.
Lecimy, już lecimy jaja od razu. Widzowie, speedrun. Ja nie chcę żadnych petów od was, nie chcę petów od innych youtuberów, nie chcę petów od nikogo. Ja chcę sam.
Sam.
Ja chcę sam, ja chcę sam.
Ty jesteś za dobry w tą grę w sumie, nawet by ci się nie przydały te pety.
No, tak szczerze to nie, bo ja i tak sobie, widzowie, to na spokojnie wszystko przejdę. I tak bierzemy, dajemy equip all. Dobra, mamy w takim razie pety, teraz możemy sobie otworzyć kolejne. No i generalnie, jak widzicie, leci nam to dosyć szybko. Zaraz będziemy mieli piątego peta. Byle jakie te pety, tak szczerze, żeby po prostu tutaj przelecieć szybciutko do kolejnego etapu, którym są w sumie kolejne pety, które możemy sobie już tutaj otwierać. Ej, szczerze to nawet dosyć szybko mi się wydaje, że nam to będzie szło, tak szczerze.
Tak, no tutaj już wiesz, ty wiesz, co robić, co nie? Więc tutaj...
No, już wiem, co mam robić. Teraz kolejne pet. O, Rare Fox.
Okej.
Powiem wam, widzowie, tak, ja mam naprawdę parę pomysłów, jak tutaj tą serię poprowadzić, więc dlatego serio zostawcie dużo lajków, widzowie. I z babą będziemy też odcinki fajne nagrywać, myślę. Bo możemy tak szczerze, ej, szczerze można nawet ekipę jakąś złapać, widzowie, i z tego ponagrywać więcej.
No, ja się kręcę. Jasne. Bo już trochę się nudzi, nie? Ten Pet Simulator X.
No, PSX jest, kurde, no nie wiem, nawet aktualnie, słuchajcie, w tym momencie, jak to nagrywamy, mamy 13. W tym momencie, widzowie, no niestety dalej nie ma aktualizacji świątecznej, przynajmniej jak my to nagrywamy, a tutaj już jest od paru dni, a święta, widzowie, wiadomo, trzeba czuć od dłuższego czasu, więc jakby tutaj tak sytuacja wygląda.
Tak.
Dobra, walimy rebirthy w takim razie już od razu.
O kurde, 20. Dobra,
No, to już widzowie z górki teraz idzie. Rebirth. Co powoduje Rebirth, widzowie? Nie dość, że dostajecie gemy, które są wam tutaj zliczane, to jeszcze, widzowie, dodatkowo zwiększają się wam ilości kliknięć, czyli macie przelicznik i to jest naprawdę niesamowite, że tak to działa, więc serio, widzowie, dużo lajków równa się seryjka z tego. Lecimy w takim razie tutaj i możemy, nie, wiesz co, nie, ale tutaj możemy sobie wbić Rebirth Chest, wbijamy.
może trzeba z 4 odblokować. Nie? Aż tak nie?
W ogóle to jest fajne, widzowie, że tutaj mamy taki skok, co nie? I to jest mega fajne. Skok mamy tutaj, możemy sobie skakać i tych skoków możemy sobie dokupić bardzo dużo. Ile ty masz skoków? Chyba 8? A nie 8?
6 albo 7?
8 chyba nawet masz.
8 już możliwe, no.
No, mi się tak wydaje. Dobra, i teraz patrzcie, widzowie, widzicie? My możemy sobie zrobić potrójny skok. Teraz mamy podwójny jeszcze na razie. No i co? I teraz możemy przejść już zaraz do kolejnej krainy, do drugiej. Ej, legitnie, ja przechodzę tutaj to tak szybko, że to jest masakra jakaś.
<laughs> No.
Totalnie nic nie dałem poza Robuxami jakimiś paroma. W sumie nie wydaliśmy jakoś mega dużo.
Nie jakoś dużo, no.
No i to jest mega spoko. Dobra, mamy rebirthy kolejne, możemy sobie walnąć.
Gdzie jest od razu? 580.
Walimy, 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 bo teraz, widzowie, mamy tych rebirthów, jak widzicie, one się nam szybko wbijają i teraz wchodzimy tutaj, klikamy rebirth, za 2,5 klocka możemy sobie zrobić więcej tych rebirthów. Tutaj mamy przejście na, no 20 koła musimy dobić, więc ja sobie to w ten sposób rozłożę, bo u ciebie kupowaliśmy wszystkie, a ja będę skipował trochę, żeby tych gemów oszczędzić, bo to nie ma sensu kupować wszystkich stopni rebirthów, bo i tak zaraz na przykład patrz, 250 przelicznik, widzowie, patrzcie, jak teraz nam będzie lecieć, pyk, boom!
Mhm.
No nie, no teraz to już jest masakra.
Jezu, no.
Dobra, pety. I tutaj za gemy możemy kupić pety.
O.
Mamy 3,5 klocka, możemy kupić to i chyba tyle. To mogliśmy dwa latające koty, więc unequip na niedźwiadki.
Latające koty.
Możemy sobie...
I masz razy 10.
O, no to właśnie. I teraz, widzowie, patrzcie, co się dzieje. Możemy sobie kolejnego rebirtha walnąć.
To masz skrzynkę w ogóle za tym domkiem.
Tam jest skrzynka?
Mhm, latająca.
Ty gadasz.
Tam, no.
O kurde, nie wiedziałem, dzięki.
Dawaj.
Ej, dobra. Jest, robi wrażenie ta skrzynka. Ty, patrz, co tu się dzieje. To już za szybko leci chyba, mi się wydaje.
Ej, ile kosztuje tamten? 27 tysięcy chyba. Tamten następny pet.
25 milionów? No to możemy, jednego co możemy kupić, widzowie, ale myślę, że no urocze, ale myślę, że to nam roboty nie robi, ze względu na to, że on ma tam 83 i tak lecimy.
O, jakie uroczy. Nie, no w sumie.
Coś da, ale wiesz co, bardziej mi chodzi o to, że my już mamy tyle, że możemy sobie polecieć, myślę, że trochę dalej.
Dalej?
Patrz, zrobimy sobie jeszcze parę rebirthów, widzowie, możemy to zrobić w ten sposób, możemy jeszcze doklepać i cyk. I teraz tak, mamy tutaj za 27 koła, a nie, nie mamy tyle?
Mam 15 dopiero.
Dobra, no to dobijamy 25 koła, widzowie, na peta jakiegoś. Więc cyk.
Chyba że lecisz do dalszej krainy.
Wiesz co, nie, bo tutaj jest...
Ała.
Oj, sorry, sorry, sorry za pociągnięcie za włosy. Nie, nie specjalnie, uwierz mi. I teraz tak, widzowie, patrzcie, bierzemy tego rebirtha i patrzcie, ja robię. Frost Pegasus, let's go. Teraz możemy ściągnąć tego, pa.
Siema.
No i cyk. I patrzcie, widzowie, jak nam leci to teraz. No i ej, szczerze, to jest taki speedrun robiony, że to jest niesamowite.
Mhm. No jest.
Ej, szczerze, nie spodziewałem się, widzowie, że aż tak szybko.
To i to, że są emocje, co nie? A w Pet Simulatorze to jest takie wolne strasznie.
No. No, strasznie wolne. I tu jest mega fajne, wchodzimy to, widzowie.
Lawowa kraina.
Lawowa kraina, czy coś ci to przypomina? Bez kitu, ty. Teraz, widzowie, możemy sobie tu wejść, ale chyba tych rebirthów to my nie kupimy sobie tutaj za dużo. Musimy chyba poczekać, musimy sobie te nawalać, no niestety, po 250 tych rebirthów.
Czyli będziesz kupować pety tylko za gemy, czy...
No właśnie, chyba tak.
Okej.
Dobra, 25 koła gemów trzeba uzbierać. Dobra, no to czekamy w takim razie, widzowie. Klikamy, teraz klik, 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 wbijamy, tyk, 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 wbijamy, tyk, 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 tyk.
Dobra, łatwo.
To jest niesamowite, co tu się dzieje.
<laughs>
Serio. Jakby niektórzy ludzie, wiem, że mają problem z rozpoczęciem w takich trybach, a u mnie to leci.
No ja na przykład strasznie wolno zaczynałam.
No to wiem, to pamiętam akurat.
<laughs>
Zobaczyłem, ile w jeden odcinek zrobiłaś, to miałem takie.
No, ja nie wiedziałam, jak się gra w klikery. To masz już chyba doświadczenie, co?
No, mam palce dosyć bardzo wytrenowane, myślę.
<laughs> Dawaj tego peta kup, czy nie chcesz jeszcze?
Wiesz co, czekaj, bo ja myślę, że za stówę możemy chociaż kurde, czekaj. Za stówę, a tutaj 150 koła on kosztuje.
Aha, to wolałeś.
No to nie, not worth, not worth.
Mm.
Czy moglibyśmy kupić pety kolejne? To jest fakt, ale czy my to chcemy zrobić? Myślę, że nie. Właśnie myślę, jak to zrobić, myślę, jak to zrobić.
Mhm.
Czy chcę już pety z jajek?
A to kup sobie pety z jajek, czy nie chcesz?
Szczerze, czy mi się opłaca pety z jajek walić? O, mamy 100 koła.
No.
Patrz, w sumie dobra, zróbmy to w ten sposób, widzowie. Kupmy sobie tak, za 5 koła, teraz będziemy mieli rebirthy, więc będziemy chwilę musieli poczekać. 16, ok. I ze dwie bańki możemy sobie kupić jaja kolejne. Boom, rare, ok, lava dinosaur, czyli mamy dinozaura, widzowie.
Okej.
I uwaga, boom! <gasps> Magma Fusion Dragon!
Co jest?
Jak... Ale ja mam farta jakiegoś, ty. Ja nie wiem. Okej, tutaj już jest...
Dobra, to już koniec.
Ej, to jest, widzowie... Kurde, ej, no nie.
Okej.
Najmocniejsze pety, tak szczerze.
Aha.
Dobra, weźmy je, widzowie, w takim razie. I co, tutaj...
Opłaciło się. Tego za 104 zmień.
Cyk, 104, a, dobra, no to tutaj, o kurde, dzięki za gifta. Tutaj temu dajemy unequip, temu equip, ja się aż pocę, widzowie, taki speedrun jest zrobiony.
<laughs>
Ej, bo mi tutaj rebirthy już przekroczyły, o kurde, no i przekroczyły też tutaj to, więc widzowie wchodzimy, możemy sobie założyć kolejnego peta, dajemy to unequip, tu dajemy equip. Ej, szczerze, to leci za szybko, za szybko to leci, aż mnie to przeraża, pyk. To leci za szybko, patrz, 5K, pyk, stuwa.
No.
150, aha, okej. Dobra, widzowie, dobijamy w takim razie, pyk. Okej, mamy kolejnego, pyk. Nie, to jest niesamowite, co tu się dzieje. Ja za te pety za Robuxy bym musiał kupić, tak szczerze, a tutaj cyk, skill. Niesamowite, widzowie, niesamowite. Dobra, to teraz tak, to dobija 47 i mamy kolejnego. Patrzcie, mamy za mało skoków jeszcze, więc musimy podejść teraz do tego hopa. I co? I kupujemy skoki. Raz, dwa, trzy, cztery, 250 bilionów. No i patrzcie, widzowie. Raz, dwa, trzy, cztery, no 6 skoków generalnie mamy i możemy się bardzo fajnie przemieszczać między tymi latającymi wyspami. To jest mega, to jest w ogóle najlepszy element tej gry, mam wrażenie, nie? Te skoki są tak niesamowite. Te chmury nam znikają, widzowie. Możemy sobie przechodzić tak te mapy również, to jest w ogóle mega kozackie. I co? I teraz możemy przejść do kolejnej krainy, mi się wydaje.
Tak, dawaj.
Więc spadnijmy sobie, widzowie. W sumie spadnijmy sobie, a czemu by nie? W międzyczasie zróbmy sobie rebirtha kolejnego.
Ej, nie tracisz ani sekundy w sumie w tej grze tak naprawdę.
No, to jest cyk. Dobra, dalej. 150 milionów? Proszę cię. Cyk, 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 Mamy, wchodzimy, widzowie, let's go. Czy mamy tu jakąś skrzynkę na rebirthy? Nie, nie mamy. Dobra, bierzemy rebirtha i co teraz? Teraz tutaj mamy rebirthy za 500 koła. Czy mamy już 500 koła?
O kurczę.
Nie, nie mamy.
Ale o, dobra.
Aha, no to zaraz będziemy mieć w sumie. <laughs> Tutaj możemy jeszcze autoklikera i już możemy, więc możemy sobie tu wejść, pyk, kupiliśmy.
Ty już.
Kolejny pet za 900 koła. Myślę, że na S. Myślę, że na S.
Pegasus. A nie będzie kozacko wyglądać.
Pegasus.
Odblokowaliśmy go mnie? Chyba nie.
Tak, odblokowaliśmy go u ciebie.
Tak?
Ale kurde, jak tu szybko leci. 250 bilionów, kupimy sobie skok kolejny, widzowie. Patrzcie, 7 skoków teraz. Let's go. <laughs> To mi taką frajdę sprawia niesamowitą, to skakanie tutaj. Aha, bo ja nie zrobiłem cooldownu na skakanie. Dobra, ale robimy kolejnego rebirtha, widzowie. I teraz co? O kurde, ej, teraz to nam zasuwa potężnie, tak szczerze. Bo ja mam jeszcze, tak, bo ja mam te double kliki, double i double. Czyli mi się tak zdublowało wszystko, że dlatego mi tak szybko leci.
Mhm.
Dobra, i teraz co? 500 koła mamy. Myślę, że co?
Tego Pegasusa?
Myślę, że pety, kurde, za słabe niektóre są chyba, co? Czy nie? Otwórzmy parę.
W swoim szczęściu pewnie wyskoczy jakiś właśnie rare i teraz pewnie coś mythical jakiś.
Rare. Dobra, cyk. Dobra, cyk, bonus. <laughs> Epic.
No.
Ja nie wiem, ja nic nie kupowałem na szczęście. Okej, dobra, nieważne. Nieważne, ja tam się cieszę, fajne, fajne. Dobra, pyk, dobra, ty, patrz, co tu się dzieje teraz, widzowie. Bum, bum. Mamy kupionego kolejnego peta, możemy ściągnąć tego.
Nie, ja tego nie miałam.
Miałaś, kupowaliśmy ci, tak, oczywiście.
Miałam go?
Bierzemy tego, ściągamy tego. I teraz, widzowie, co się dzieje? W trylionach nam leci wszystko. Bum.
<laughs> No.
Patrz, no nie no, to dobijamy i bierzemy sobie dwa tepety. Dwa tepety, widzowie, bierzemy.
Mhm.
Teraz to już w ogóle będzie taki speed, że masakra. To już nie do powstrzymania, tego się nie da zatrzymać.
<laughs>
Tego już nie zatrzymasz. Pym, milion, boom, kolejny, pyk, kolejny, cyk, unequip, equip, pet slot możemy sobie nawet dokupić, widzowie, kolejny.
O kurde, dawaj. Kurde, jak się wciągnął.
Dobra, dokupię pet slota jednego, co? Czemu bym miał tego nie zrobić, widzowie? 5 lajków i kupujemy wszystkie Game Passy. Dobra, bo mamy trochę tego, czy my możemy przejść do kolejnej krainy? <laughs> Myślę, że już możemy, co?
Tak, za 8,5 jest chyba.
Za 8,5? Nie, za...
5,8, okej, dobra.
<laughs> Dobra, wchodzimy tutaj.
Ej, jaka ładna.
Ej, ty tu byłaś?
Nie, nie, ja tutaj jeszcze nie byłam.
My tu nie byliśmy jeszcze u ciebie. Ej, dobra, ta kraina jest potężna.
Kosmiczna. Ej, gdzie to są wyspy? A, są rzeczywiście, dobra.
Tu na górze są, okej. Dobra, powiem tak, wchodzimy, kupujemy skoki. Aha, bo tutaj, dobra, czyli musimy tutaj trochę chyba...
No, to jest... To nie są tanie rzeczy.
Nie są tanie rzeczy, no to prawda. A czekaj, a tutaj możemy kupić tego? 2,5 miliona? O kurde, to chyba drogie to jest, co?
Oj, oj, no, to tak.
Kurde, dobra, inwestycja? Nie, następny odcinek. Następny odcinek, widzowie, inwestycja poleci tego typu. Kupujemy skok kolejny. Za dziś, o kurde, 9 razy jump. Ej, dobra, biorę to, biorę to.
A stacie? Tak.
Cyk, stać mnie, dobra.
<laughs> Jezu.
Niesamowite to jest. Ale powiem tak, zanim my uzbieramy na kolejny ten, to no nie wiem, kurde. Ile my potrzebujemy? 2,5 biliona. Ej, dobra, to się szybko zbiera. Dobra, to się...
No, teraz już tak.
Dobra, nie, to się szybko zbierają te gemy. To na luzie, widzowie. Na totalnej chillerce.
Wow, ale aż tak? Patrz.
No, już mamy zaraz.
I dwa.
2,5 musi być.
Aha.
2... No, daj jeszcze trochę. Cyk. Pa, no i let's go. Kupujemy w takim razie, widzowie, a mamy pety? 12 milionów kolejny. No ale to chyba co?
Będzie
To Za 13? Ile to nam da? To 13. Patrz w ogóle, jak teraz będzie różnica. Patrzcie, widzowie. Tyle jest kliknięć na sekundę i teraz pyk. Wow! Nie no, za szybko jest. Jest za szybko. Jest za szybko. I teraz ile mamy? 12, 12 potrzebujemy na tamtego?
12 milionów gemów.
Szczerze? Szczerze to naprawdę to jest dosyć szybkie do zrobienia. Ale myślę, że dobra, może się uda, może nie, zobaczymy. Na razie to co?
Co to za kulka tam jest?
Nie wiem, może planeta Ziemia, ale mamy tutaj przecież te do zrobienia jeszcze, jaja. Cyk, otwieramy statki kosmiczne, boom, come on, Midnight Kitty.
Kosmiczne?
No powiem tak, ja będę kupujemy, nie? I docelujemy w coś fajnego.
Tak.
Night Fox, no nie ma szczęścia, widzowie.
Szczęścia. Dawaj jeszcze jednego.
Nie no, biorę, dopóki nam nic fajnego nie wypadnie.
Okej, okej.
Kurde, szybko.
To może teraz coś, uwaga.
No, Pegasus level up. Dobra, to czekajcie, musimy kupić Rebirtha. A nie, bo okej, nie, nieważne. Żeśmy złego Rebirtha kupili. Dobra, cyk. No co to ma być? Proszę.
Gra wyczuła, że dobrze ci idzie.
No gra mnie, zweryfikował mnie admin chyba gry komputerowej. No nie, no co to ma być? Ale może da się zrobić jakiegoś rainbowa albo coś.
Właśnie nie wiem, czy to...
Bum.
O, okej.
O, no i mamy, dziękuję, o to chodziło. I co? I teraz, dobra, doklepmy do tego Rebirtha. Boom, okej. Pets, o kurde.
O, będzie trzeci najlepszy.
Wszystko do wymiany.
O, no tak, bo jeszcze te.
Wszystko do wymiany. O nie, o nie. Te pety są lepsze. O nie. Jak to leci teraz szybko. Szóstka. No nie.
O, booster się skończył.
Nie, nie, no, no thanks, dobra, to wtedy klikamy sami. Kurde, niedobrze, widzowie. Sami musimy teraz klikać. No nic, trudno. Minęły nam boostery, widzowie, ale mamy niesamowicie potężne pety. Regular autoclicker też nam coś tutaj robi, więc fajnie, fajnie. Ładnie to wygląda. O tą kulę ci chodziło, nie?
Ale chyba nic nie daje.
To jest taka, wiesz, ozdobna, mi się wydaje.
No.
Dobrze, widzowie, słuchajcie, zostawcie lajka, wbijajcie na kanał Shiianah Gry, bo ona też nagrała w taki fajny odcinek z... <gasps> Po tych się skacze, ale fajne.
O kurde, ale fajne, no.
Wbijajcie do niej na kanał, macie tutaj wszystko na ekranie końcowym, wbijajcie też na główny kanał. Trzymajcie się i miłego dnia dla was, widzowie.
Siema, pa, pa.
Wesołych świąt czy coś tego typu.